Wiesz, jest coś absolutnie niezwykłego, co występuje, gdy dwie osoby, które prawdziwie przebudziły się do swojej rzeczywistej natury, spotykają się nawzajem. To nie jest to, co opowiadają nam romantyczne powieści. To nie jest to, co często opisują społeczności duchowe. To coś o wiele bardziej subtelnego, o wiele głębszego i pod wieloma względami o wiele piękniejszego niż wszystko, do czego zostaliśmy uwarunkowani, aby oczekiwać. I dzisiaj odkryjesz prawdę, która może całkowicie zmienić sposób, w jaki postrzegasz związki, miłość i samo życie. To, co zaraz usłyszysz, może wstrząsnąć fundamentami wszystkiego, w co wierzyłeś o miłości. Większość związków, jeśli jesteśmy szczerzy, opiera się na rodzaju wzajemnej niekompletności. Dwie osoby zbliżają się do siebie, ponieważ każda czuje, że czegoś brakuje, że czegoś jej brakuje, a druga osoba wydaje się obiecywać wypełnienie tej pustki. To właśnie zwykle nazywamy zakochaniem się. Ale to naprawdę wpadanie w potrzebę. To dwie połówki próbujące utworzyć całość. Dwie puste filiżanki próbujące napełnić się nawzajem. Dwie tonące osoby trzymające się siebie nawzajem w nadziei na pozostanie na powierzchni. I nie ma w tym nic złego koniecznie. To tam żyje większość ludzkości. I te związki mogą być całkowicie funkcjonalne, nawet przyjemne. Ale opierają się na fundamentalnym nieporozumieniu. Opierają się na przekonaniu, że jesteś niekompletny, że szczęście istnieje poza tobą, że inna osoba może ci dać to, czego brakuje ci w sobie. To przekonanie jest tak głęboko zakorzenione w naszej kulturze, że rzadko je kwestionujemy. Od dzieciństwa uczono nas szukać naszej drugiej połówki, jakbyśmy byli niekompletnymi istotami potrzebującymi uzupełnienia. Ale gdy dwie przebudzone dusze się spotykają, dzieje się coś zupełnie innego. I pierwszą rzeczą, którą musisz zrozumieć, jest to, że przebudzone dusze nie potrzebują siebie nawzajem. Pozwól, że powtórzę to, ponieważ jest to absolutnie kluczowe dla zrozumienia tego, o czym mówimy. Nie potrzebują siebie nawzajem. Są już kompletne. Odkryły już, że całość, której szukały, nigdy nie była poza nimi. Zdały sobie sprawę, że nie są oddzielnymi, ograniczonymi istotami, które muszą być uzupełnione przez inną osobę. Są samym wszechświatem doświadczającym życia poprzez konkretną formę. To rozpoznanie zmienia absolutnie wszystko w sposobie, w jaki wchodzą w relacje z innymi. Więc gdy dwie takie osoby się spotykają, nie zbliżają się do siebie, aby wypełnić pustkę. Zbliżają się do siebie, ponieważ chcą, a nie dlatego, że muszą. I to proste rozróżnienie zmienia absolutnie wszystko. Cała jakość związku zostaje przekształcona, gdy opiera się on na wyborze, a nie na potrzebie, na preferencji, a nie desperacji, na celebracji, a nie kompensacji. To różnica między więzieniem a otwartym ogrodem. Między łańcuchem a tańcem. Między desperacją a wolnością.
Pomyśl o tym w ten sposób. Gdy jesteś głodny, naprawdę głodny, zjesz prawie wszystko. Nie smakujesz jedzenia. Po prostu próbujesz wypełnić pustkę. Twój umysł jest skoncentrowany na braku, na potrzebie, na desperacji, aby być nasyconym. Ale gdy jesteś już nasycony, gdy jesteś już pełny, wtedy jeśli zdecydujesz się jeść, to czysta przyjemność. Smakujesz każdy smak, doceniasz każdą teksturę. Jesz dla przyjemności jedzenia, a nie aby wypełnić dziurę. Doświadczenie jest całkowicie różne, chociaż akt jedzenia może wyglądać tak samo z zewnątrz. To właśnie dzieje się, gdy przebudzone dusze się zbliżają. Nie wykorzystują się nawzajem. Nie próbują wydobyć czegoś od siebie nawzajem, aby wypełnić swoją wewnętrzną pustkę. Po prostu cieszą się sobą nawzajem, doceniają się nawzajem, celebrują tajemnicę świadomości rozpoznającej siebie w innej formie. Każda interakcja staje się aktem czystej radości, a nie transakcją zaprojektowaną do wypełnienia braku. I oto, co jest fascynujące. Ponieważ żadna osoba nie potrzebuje drugiej, ponieważ żadna nie czepia się, nie chwyta, nie domaga się, istnieje rodzaj wolności w związku, której większość ludzi nigdy nie doświadcza. Każda osoba jest całkowicie wolna, aby być sobą, zmieniać się, rosnąć, poruszać się. Nie ma poczucia posiadania, strachu przed utratą, desperackiej próby kontrolowania lub manipulowania lub zmuszania drugiej osoby do dostosowania się do jakiegoś obrazu tego, kim powinna być. Ta wolność nie jest oznaką obojętności, ale oznaką prawdziwej miłości. To paradoks, który umysł z trudem pojmuje, ale serce wie instynktownie. Gdy przebudzona osoba patrzy na inną przebudzoną osobę, nie widzi kogoś, kto jest jej potrzebny do uzupełnienia. Widzi wszechświat patrzący na siebie samego. Rozpoznaje, że świadomość wyglądająca z tych innych oczu jest tą samą świadomością wyglądającą z ich własnych oczu. To jedna świadomość doświadczająca siebie z dwóch różnych punktów widzenia, grająca w rodzaj kosmicznej gry w chowanego. To rozpoznanie jest tak głębokie, tak fundamentalne, że transformuje każdy aspekt tego, jak te dwie osoby się ze sobą odnoszą. To rozpoznanie tworzy bardzo szczególny rodzaj bliskości. To nie jest desperacka, przywiązana bliskość dwóch osób, które boją się być same. To nie jest melodramatyczna intensywność dwóch ego próbujących się połączyć i tracących siebie w procesie. To coś o wiele bardziej przestronnego, o wiele bardziej zrelaksowanego. To bliskość dwóch tancerzy, którzy całkowicie sobie ufają, którzy nie muszą się trzymać, aby zachować równowagę, którzy mogą poruszać się niezależnie, pozostając jednocześnie idealnie zsynchronizowani. Jest łatwość w tym, lekkie dotknięcie, które jest silniejsze niż jakikolwiek desperacki uścisk. Pozwól, że powiem ci, co nie dzieje się, gdy spotykają się dwie przebudzone dusze. Nie ma dramatu.
Och, może być pasja, może być intensywność, ale nie ma dramatu w neurotycznym sensie. Żadnych gier, żadnej manipulacji, żadnych walk o władzę, żadnych desperackich prób zmiany drugiej osoby, ponieważ obie osoby przejrzały grę ego. Nie grają w nią ze sobą. Widzą przez wszystkie sztuczki, wszystkie strategie, wszystkie wzorce, które większość ludzi nieświadomie używa w związkach. Nie ma zazdrości, a przynajmniej nie ma przywiązującej zazdrości. Przebudzona osoba może poczuć chwilowy błysk zazdrości, ponieważ nadal jest człowiekiem, nadal ma ludzkie ciało z ludzkimi reakcjami, ale nie identyfikuje się z tym. Nie tworzy z tego historii. Nie używa tego jako broni. Widzi to takim, jakie jest, tymczasową emocją, falą na powierzchni świadomości, niczym więcej. Obserwują emocję pojawiającą się i znikającą, jak chmura przechodząca przez niebo, nie przyczepiając się do niej, nie czyniąc z niej problemu. Nie ma strachu przed porzuceniem, ponieważ przebudzona osoba wie, że nigdy nie może być naprawdę porzucona. Wie, że nawet jeśli druga osoba odejdzie, nadal jest kompletna, nadal cała, nadal połączona z samym wszechświatem. Może odczuwać smutek z powodu końca związku, może odczuwać tęsknotę za obecnością drugiej osoby, ale nie doświadcza tego egzystencjalnego terroru, który wynika z przekonania, że straciła coś istotnego dla swojego przetrwania. To głęboka różnica, która zmienia wszystko. I być może co najważniejsze, nie ma próby posiadania drugiej osoby. Przebudzona dusza rozumie, że nie możesz posiadać innej istoty ludzkiej tak samo, jak nie możesz posiadać wiatru, oceanu czy nieba. Druga osoba jest wolna, zawsze była wolna, zawsze będzie wolna. I zamiast postrzegać to jako zagrożenie, przebudzona osoba widzi to jako piękne. Nie próbują zamknąć ptaka w klatce. Zachwycają się zdolnością ptaka do latania. Radują się wolnością drugiej osoby tak samo, jak radują się własną wolnością. Więc co się dzieje, gdy spotykają się dwie przebudzone dusze? Po pierwsze, następuje rozpoznanie. Często jest natychmiastowe. Nie w romantycznym sensie miłości od pierwszego wejrzenia, ale w głębszym sensie widzę, kim naprawdę jesteś i widzisz, kim naprawdę jestem. Następuje rodzaj przejrzystości. Wszystkie zwykłe maski, wszystkie społeczne występy, wszystkie obrony ego stają się niepotrzebne. Obie osoby mogą zrelaksować się w swojej autentycznej naturze. Nie ma potrzeby udawania, występowania czy próby bycia kimś, kim nie są. To ogromna ulga, rodzaj spoczywania, którego większość ludzi nigdy nie doświadcza w obecności drugiej osoby. To rozpoznanie tworzy bardzo szczególną jakość komunikacji. Gdy przebudzone dusze się komunikują, nie tylko wymieniają informacje, ani nie bronią pozycji, ani nie próbują się nawzajem zimpresjonować. Bawią się, eksplorują, Tańczą z pomysłami i perspektywami. Mogą całkowicie się nie zgadzać w jakiejś sprawie, nie zagrażając to związkowi, ponieważ nie identyfikują się ze swoimi opiniami. Nie są swoimi myślami. Są świadomością, w której powstają myśli. Ta świadomość pozwala im trzymać swoje pomysły lekko, eksplorować różne perspektywy bez przywiązania, cieszyć się wymianą idei bez potrzeby wygrywania lub bycia uznanym za mądrzejszego. Jest też głęboki szacunek, nie powierzchowny szacunek grzeczności, ale głębokie rozpoznanie tajemnicy, którą jest każda osoba. Przebudzona dusza wie, że nie może w pełni zrozumieć innej osoby, nigdy jej całkowicie nie pozna i nie próbuje. Pozwala drugiej osobie pozostać tajemniczą, być nieprzewidywalną, zaskakiwać. Nie próbują rozgryźć drugiej osoby, aby móc ją kontrolować lub manipulować nią. Po prostu doceniają enigmę. Zachwycają się tym, że druga osoba jest zawsze świeża, zawsze nowa, zawsze pełna niespodzianek, bez względu na to, jak długo są razem. Gdy dwie przebudzone dusze są razem, często zdarzają się długie okresy wygodnej ciszy. Nie muszą wypełniać każdej chwili słowami. Nie ma tej nerwowej potrzeby ciągłego mówienia, ciągłego wypełniania przestrzeni dźwiękiem, która charakteryzuje wiele związków. Czują się komfortowo po prostu będąc w obecności siebie nawzajem. Cisza nie jest nie ani niewygodna. Jest pełna, bogata, żywa. Obcują na poziomie głębszym niż słowa. Świadomość odpoczywająca w świadomości, świadomość ciesząca się świadomością. Ta cisza jest formą najgłębszej komunikacji, rodzajem komunii, która wykracza poza słowa. A gdy już mówią, istnieje jakość słuchania, która jest dość rzadka w świecie. Każda osoba naprawdę słyszy drugą, nie tylko czeka na swoją kolej do mówienia, nie filtrując wszystkiego przez swój własny program czy założenia. Są otwarci, ciekawi, naprawdę zainteresowani perspektywą drugiej osoby, nawet jeśli jest całkowicie inna od ich własnej. Słuchają nie po to, aby odpowiedzieć, ale aby zrozumieć. Słuchają nie po to, aby znaleźć punkty, z którymi się nie zgadzają, ale aby naprawdę wejść w świat drugiej osoby, zobaczyć rzeczy z ich perspektywy. Pojawia się również rodzaj humoru, gdy spotykają się przebudzone dusze. Mogą się śmiać razem z kosmicznego żartu. Mogą widzieć absurd istnienia, nieprawdopodobieństwo świadomości, dziwną grę, w którą bawi się życie. Nie biorą siebie zbyt poważnie. Mogą śmiać się ze swoich własnych ego, ze swoich własnych wzorców, z ludzkiej komedii, której obie są częścią. Ten humor nie jest sarkastyczny ani okrutny. Jest lekki, grający, pełen radości. To śmiech rozpoznania, śmiech, który przychodzi z widzenia przez iluzję oddzielnego ja. Fizyczna bliskość, gdy występuje między przebudzonymi duszami, przybiera zupełnie inną jakość. To nie jest o potrzebie, podboju czy walidacji. Nie chodzi o wykorzystywanie ciała drugiej osoby, aby odwrócić uwagę od własnej wewnętrznej pustki. To celebracja, taniec, forma zabawy.
To świadomość eksplorująca świadomość poprzez fizyczną formę. Nie ma lęku przed występem, ponieważ żadna osoba nie próbuje niczego udowodnić. Nie ma rozłączenia, ponieważ obie osoby są w pełni obecne, w pełni świadome, w pełni żywe dla chwili. To nie jest mechaniczny akt ani desperackie chwytanie. To poezja w ruchu, forma medytacji, sposób, w jaki świadomość celebruje siebie poprzez fizyczną formę. I oto coś interesującego. Przebudzone dusze mogą być razem lub osobno z jednakową łatwością. Nie przywiązują się do ciągłej wspólności. Nie czują, że muszą spędzać każdą chwilę razem. Rozumieją, że bliskość i dystans są równie wartościowe, że separacja może być równie odżywcza jak unia. Mogą dawać sobie nawzajem przestrzeń bez tego, aby oznaczało to odrzucenie. Mogą się zbliżać bez tego, aby oznaczało to posiadanie. Istnieje naturalny rytm związku, jak oddychanie i wydychanie, zbliżanie się i oddalanie. I żadna faza nie jest postrzegana jako lepsza lub gorsza od drugiej. Obie są częścią tego samego tańca, tego samego przepływu. Gdy pojawiają się konflikty, jak to nieuchronnie się dzieje nawet między przebudzonymi duszami, ponieważ nawet przebudzone istoty mają różne perspektywy, różne preferencje, różne potrzeby w danym momencie, są one obsługiwane bardzo inaczej. Nie ma potrzeby mieć racji. Nie ma potrzeby wygrywać. Obie osoby są bardziej zainteresowane zrozumieniem niż byciem zrozumianymi, bardziej zainteresowane rozwiązaniem niż zwycięstwem. Mogą przyznać, że się mylą, bez tego, aby zagrażało to ich poczuciu siebie. Mogą przeprosić bez urazy. Mogą wybaczyć bez prowadzenia rachunku. Konflikt nie jest postrzegany jako zagrożenie dla związku, ale jako możliwość głębszego zrozumienia, szansa na uczenie się, okazja do wzrostu. Jest też głęboka hojność w związku. Nie wymuszona hojność kogoś, kto próbuje zasłużyć na miłość, ale naturalna hojność kogoś, kto jest już pełny. Przebudzona dusza daje swobodnie, ponieważ dawanie jest radością, a nie dlatego, że oczekuje czegoś w zamian. Wspierają wzrost drugiej osoby, nawet gdy ten wzrost prowadzi osobę w innym kierunku. Chcą, aby druga osoba była w pełni sobą, nawet jeśli oznacza to przekroczenie związku. To może brzmieć niemożliwie, może brzmieć jak fantazja, ale to naturalne wyrażenie prawdziwej miłości, która nie jest oparta na potrzebie czy posiadaniu. I to prowadzi mnie do kluczowego punktu. Gdy spotykają się dwie przebudzone dusze, rozumieją, że związek może nie być na zawsze. I są z tym w porządku. Nie próbują go zablokować, uczynić go trwałym, zagwarantować, że będzie trwał, aż śmierć ich nie rozłączy. Cieszą się nim teraz, w pełni, całkowicie, bez projektowania w przyszłość czy porównywania z przeszłością.
I paradoksalnie, ten sam brak przywiązania często sprawia, że związek trwa dłużej i schodzi głębiej niż związki oparte na potrzebie i strachu. Gdy nie trzymasz się czegoś desperacko, gdy pozwalasz temu być wolnym, często zostaje z tobą dłużej, niż gdybyś próbował to kontrolować. Jest też jakość poddania się w związku. Nie poddanie się jednej osoby drugiej, ale obie osoby poddające się czemuś większemu niż one same. Pozwalają życiu przepływać przez siebie, wyrażać się poprzez ich połączenie. Nie wymuszają, aby związek był czymś konkretnym. Pozwalają mu być tym, czym jest, pozwalają mu ewoluować naturalnie, ufając procesowi. To ufanie nie jest ślepą wiarą. To głęboka pewność, która przychodzi z rozpoznania, że życie zna drogę, że inteligencja wszechświata wie, jak się rozwijać przez każdą sytuację. Gdy przebudzone dusze są razem, wydobywają z siebie to, co najlepsze, ale nie poprzez krytykę, presję czy próby naprawiania się nawzajem. Robią to po prostu będąc sobą, modelując, jak wygląda autentyczne życie, tworząc przestrzeń, w której druga osoba czuje się bezpiecznie, aby zdjąć swoje maski i obronę. Przebudzenie każdej osoby pogłębia przebudzenie drugiej. To rodzaj rezonansu, jak dwa kamertony wibrujące z tą samą częstotliwością, wzmacniające się nawzajem. Obecność jednej przebudzonej osoby przypomina drugiej o ich własnej prawdziwej naturze, ich własnej głębokiej autentyczności. Jest też poczucie świętej zwyczajności w związku. Wszystko staje się znaczące. Nawet zwykłe czynności, zmywanie naczyń razem, siedzenie w korku, płacenie rachunków. Te zwykłe momenty stają się przepełnione obecnością, świadomością, rozpoznaniem, że ten moment, dokładnie taki, jaki jest, to jedyny moment, jaki kiedykolwiek jest. Nie czekają na jakiś szczególny moment w przyszłości, aby być szczęśliwi. Znajdują niezwykłe w zwyczajnym, święte w przyziemnym. Każdy moment staje się możliwością do bycia w pełni żywym, w pełni obecnym, w pełni świadomym. I oto coś, co może cię zaskoczyć. Przebudzone dusze mogą odczuwać wszystkie emocje, które odczuwają wszyscy inni. Odczuwają przyciąganie, uczucie, nawet zazdrość, gniew i smutek. Ale nie identyfikują się z tymi emocjami. Nie czynią z nich problemów. Nie budują wokół nich historii. Odczuwają je w pełni i całkowicie, a potem pozwalają im przejść. To jak pogoda przechodząca przez niebo. Niebo nie przywiera do burzy ani nie odpycha słońca. Pozwala obu przychodzić i odchodzić. Przebudzona dusza jest jak to niebo, pozwalająca wszystkim emocjom pojawiać się i znikać bez oporu, bez chwytania, bez czynienia z nich tożsamości. Gdy spotykają się dwie przebudzone dusze, istnieje również rozpoznanie, że związek nie dotyczy osobistego spełnienia. Nie chodzi o uzupełnianie się nawzajem ani znalezienie wspólnego szczęścia. Chodzi o coś o wiele większego. Chodzi o świadomość eksplorującą siebie, o wszechświat doświadczający siebie w związku, o życie wyrażające się poprzez taniec dwóch istot, które przypomniały sobie, kim naprawdę są.
Związek staje się wehikułem dla czegoś daleko wykraczającego poza osobiste potrzeby czy pragnienia dwóch jednostek. Jest słynne powiedzenie Zen: przed oświeceniem rąb drewno, noś wodę. Po oświeceniu rąb drewno, noś wodę. To samo można powiedzieć o związkach. Przed przebudzeniem wchodzisz w relację z inną osobą. Po przebudzeniu wchodzisz w relację z inną osobą. Działania mogą wyglądać tak samo z zewnątrz, ale wewnętrzna jakość, wewnętrzne doświadczenie jest całkowicie przekształcone. To różnica między snem a byciem w pełni przebudzonym. Wszystko wygląda podobnie, ale wszystko jest fundamentalnie inne. Przebudzony związek nie jest wolny od wyzwań. Nadal są praktyczne sprawy do nawigowania, różnice do przezwyciężenia, dostosowania do wykonania. Nadal są momenty frustracji, nieporozumienia, konflikty. Ale te wyzwania nie są postrzegane jako problemy. Są postrzegane jako możliwości do głębszego zrozumienia, większej mądrości, pełniejszej obecności. Każda trudność staje się nauczycielem. Każdy konflikt staje się bramą do większej świadomości. Każde wyzwanie jest zaproszeniem do głębszego przebudzenia. I być może najpiękniej, gdy spotykają się dwie przebudzone dusze, tworzą pole świadomości, które wpływa na wszystkich wokół nich. Ich obecność razem ma jakość, którą inni mogą poczuć, nawet jeśli nie potrafią tego wyrazić. Jest to spokojne, ale nie pasywne. Jest radosne, ale nie maniąckie. Jest kochające, ale nie potrzebujące. Promieniuje na zewnątrz, dotykając wszystkich, których napotyka, zapraszając innych do przypomnienia sobie własnej prawdziwej natury. Stają się żywym przypomnieniem tego, co jest możliwe, żywym przykładem tego, jak związek może wyglądać, gdy jest oparty na całości, a nie na braku. To właśnie dzieje się, gdy spotykają się dwie przebudzone dusze. Nie fajerwerki, dramat i desperackie przywiązanie neurotycznej miłości, ale coś o wiele cenniejszego. Spotkanie dwóch istot, które przypomniały sobie, czym są, które widzą boskość w sobie nawzajem, które mogą tańczyć razem bez nadepnięcia sobie na palce, które mogą być całkowicie razem i całkowicie wolne w tym samym czasie. To związek nie potrzeby, ale celebracji, nie posiadania, ale doceniania, nie strachu, ale zaufania, nie stawania się, ale bycia. I w tym byciu razem, w tym wzajemnym rozpoznaniu, w tym tańcu świadomości ze świadomością, zostaje ujawnione coś głębokiego. Że miłość nie jest czymś, co dzieje się między dwoma oddzielnymi istotami, ale rozpoznaniem, że nie ma dwóch oddzielnych istot. Nigdy nie było i nigdy nie mogło być. Jest tylko jedna świadomość, jedno życie, jedna miłość, wyrażająca się poprzez niezliczone formy, grająca ze sobą w ten piękny, tajemniczy taniec istnienia.